Zofia Rogoszówna. Dzieci pana Majstra. Czyta Krzysztof Kolberger. Rozdział pierwszy. Tatko, mama, dzieci. Majster Tydzień, chwat nad chwaty, będzie temu lat już wiele, ujrzał świeżą niby kwiaty młodą pannę. Imć Niedzielę. Duchem posłał do niej swaty. Było trochę ceregieli, lecz że chwat to był nad chwaty, więc spodobał się Niedzieli. Jak się zwykle potem zdarza, już organy grzmią w kościele, to imć Tydzień od ołtarza wiedzie żonkę, imć Niedzielę. Dziatek dał im Bóg sześcioro. Nie za wiele, nie za mało. Córki z matki wdzięk swój biorą chłopcy, zuchy gębą całą. Syn najstarszy jak antałek, młodszy znów jak pomidorek. Pierwszy zwie się poniedziałek, drugi mamin pieszczoch, wtorek. Dalej dziewczę jak jagoda, czub z kokardą ma na głowie. Ksiądz ją ochrzcił mianem Środa. Liczko kraśne, oczka sowie. Za nią drepcze czwartek mały, co na każde imieniny chrustu zjada półmich cały, pączków zaś ze 3 tuziny. Piątek, tym się mama biedzi, na nic prośby jej i trudy, piątek nie je nic, prócz śledzi. I dlatego jak śledź chudy. Mniejsza odeń o 2 cale, to sobota jest krąglutka. Wszystko zmiata doskonale, a rodzeństwo zwie ją Budka. Dobrze chowa się gromadka. Dzieci zdrowe jak orzechy, aż się trzęsie biała chatka, taki gwar w niej, hałas, śmiechy. O nic dziatwa się nie troska, ciągłe figle, ciągłe psoty, że niech ręka broni boska, co niedziela ma roboty. Wtorek majtki zdarł na płocie, czwartek się porynnie wspina, piątek zgubił trzewik w błocie, środa wpadła do komina, a prym wiedzie poniedziałek. Toż nie stracił omal ducha, kiedy z dachu niby wałek wprost do matki spadł fartucha. Za urwisów starszych piątką i sobótka też głupiutka, wszystko robi jak małpiątko, chociaż taka jest malutka.
Głośno śmieją się sąsiadki, że poczciwa imć majstrowa na hultajów, na gagatki wszystkie dzieci swe wychowa. Pod jej okiem śmiało broi rozhukana ta czereda, bo się matki nic nie boi. Gorsza bywa z ojcem bieda, bo z tygodnia majster tęgi, furdum burdum mocium panie. Kto zawinił, bez mitręgi na warsztacie bierze lanie. Lecz gdy widzą swawolniki, że im grozi basarunek, wraz podnoszą lament, krzyki: mamo, mamo, na ratunek! A już matka zadyszana dłoń karzącą wstrzymać leci. Na toż wyszłam zawać pana, byś niewinny dręczył dzieci? Żono, toć mu wziąłem z garści roztrzaskany zegar gdański. Jak to? Zegar milszy waści niż rodzony synek pański? Duszko, lecą ze mnie spodnie, wtorek pociął moje szelki. Chciał mieć lejce niezawodnie, ot chłopięce to figielki. Spójrz na buzie twych dziewczątek, miód wykradły ze spiżarki. Och, te wejdą w każdy kątek, będą dobre z nich kucharki. Pieprz mi wsypał do tabaki twój synalek, żono, trzeci. I chcesz karać za żart taki? Toć to mężu jeszcze dzieci. Muszą, muszą wziąć raz baty, ty je, matko, nadto psujesz. Tydziu, rzekłeś mi przed laty, że nad życiem nie miłujesz. Tu majstrowa w głos zaszlocha, majster dłonią przytka uszy. Tydzień bardzo żonę kocha, łzom jej ulżyć radby z duszy. Choć się jeszcze srożyć stara, furdum, burdum, mocium panie, w zapomnienie idzie kara. Dyscyplina już na ścianie. Precz hultaje, precz zbytnice! Huknie jeno majster z góry, bo jak które z was przychwycę, to obłupię je ze skóry. Na gorący ten traktament nie czekają lube dziadki, lecz ogromny czyniąc zamęt, wszystkie nikną z oczu tatki. Gdy niedziela to zobaczy, drzwi zamyka po cichutku i mężulka miodkiem raczy, gładząc rączką po podbródku.